Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Kasior i witam was w kolejnym odcinku z Infestation Survival Stories. Wow, dobrze powiedziałem. E, dobra, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, jesteśmy przy Boulder City, daleko nie miałem z Whitestone Mountain, ale i tak musiałem całą noc czekać. E, aż minie noc. Tak, to miało taki sens. Mm, brakuje nam picia i troszeczkę jedzenia, ale jakoś się tym nie martwię, bo to H P i tak nie będzie tragicznie jakoś schodzić. Uuu, dwadzieścia dziewięć F P S tylko na ultra. Chcę sześćdziesiąt. Nagrywanie zawsze zmniejsza do trzydziestu, więc nagrywam w trzydziestu, a nie w sześćdziesięciu, bo i tak tych sześćdziesięciu wtedy nie ma. A YouTube i tak odbiera tylko w trzydziestu. Chyba że coś zmienili. Coś tu mamy. Gramy na trzynastym serwerze pechowym. Oh no. Bandaż. Bandages. O, antybiotyk. Coś w autobusie. Puściutko. Są takie wielkie budynki. Strasznie. Strasznie, strasznie. Idziemy sobie tą ulicą, bo dołem to tak trochę niebezpiecznie by to było. O, tu mamy jakiś militarny obozik. To tam mogłyby być bronie, ale my chyba już jesteśmy... Fuck. Dostatecznie uzbrojeni, chciałem powiedzieć. Nie na taką liczbę zombie. Dobra. Zrobimy to tak. Haha, mam pomysł. Chodźcie wszystkie. Przeskakuję na tą stronę. I one biegną naokoło. No to cześć. Dobrze. Hmm. Hop. Coś tu jeszcze? Tak mniej więcej patrzę, w którą stronę pójdziemy i gdzie ja chcę iść. Na pewno nie chcę iść w prawo i w lewo, ani do tyłu. No to przechodzimy przez Boulder City, tam prosto. Przejdziemy sobie dróżką albo do Frosty Pine. No, stamtąd nie będę miał gdzie iść. Więc kręcimy sobie w stronę Smallville, potem Clearview. No i tam, potem zobaczymy. A więc kierujemy się, nie ten guzik, w stronę drogi numer jeden, potem w stronę drogi numer sześć, i tak dalej. Uhu. Chodź tu, zjadaczu autostrady. Jaki biedaczek.
Nie da się tego miasta tak naprawdę zwiedzić. Nawet gdybym chciał. Bo jest za duże. I go nie znam. W ogóle. Nie wiem, czy tam się da wejść do jakiegoś budynku w ogóle. Wiem, że tak, do takich mniejszych budynków da się wchodzić. Ale do tych dużych to nie wiem. Takie śmieciuchy tu są jakieś. Pusto. Bandaż? Okej. Coś tutaj. Pusto. Maseczka. O, jedzenie to sobie zjem. Mhm. Tak, dobra, sorki za to. Włączyłem sobie budzik, żeby mi zadzwonił, jak będzie już y, ten, no, dzień w Warzy. Nie chciało mi się pół godziny czekać na Warzy, co nie? No i sobie siedziałem na YouTubie w tym czasie. Sprawdzałem, czy coś tam pisaliście. Nikt nic nie pisał. Chamy. Jak możecie tak mnie olewać. Nie, trzeba się po prostu chyba... O, noktowizor. Będę mógł w nocy nagrywać. <laughs> Nie będę mógł, musiał czekać tyle czasu. Ojej. Nożyczki. Teraz, żeby nie zginąć, co nie? E, coś mówiłem, ale już zapomniałem, co nie? Okej. Nieważne, co nie. Mm, przed znalezieniem noktowizora coś mówiłem, ale nie pamiętam już. Sorry. Nie dokończę. Może mi ten dzwonek dzwonił tak, budzik, bo chciałem wiedzieć, kiedy jest dzień. A, i chciałem wam powiedzieć, co ile się... Jak jest godzina jedna w Warzy, tak? szósta czternaście, szósta piętnaście. Za pięć sekund będzie szósta szesnaście. No. Co pięć sekund, pięć sekund zwykłych to jest jedna minuta w Warzy. Sobie obliczyłem, że jedna godzina to jest pięć minut zwykłych czasów. No, to to jest woda. No, czyli cała noc zaczyna się o dwudziestej drugiej, kończy się mniej więcej tak o szóstej. To mniej więcej tak pół godziny musimy czekać. Aż cała noc minie czterdzieści minut jakoś tak. No, więc tak sobie ustawiłem budziczek i piąta była akurat w miarę jasno. Od dwudziestej drugiej do szóstej jest tak brzydko. O szóstej zaczyna się tak ładnie, jak tutaj widzicie.
Wow, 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 prawie zawał dostałem, ja pierniczę. Dobra, idę stąd. W tą stronę bardziej. Teraz nie będę nic mówił, bo mnie i tak nie usłyszycie przez to pływanie. Więc daruję sobie komentarz głosowy. Ha. Słychać mnie. Nałożę ten noktowizor, albo nie. Nie, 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 nie. Hełm nas chociaż obroni przed czymś. Czemu patrzę z trzeciej osoby? No bo chciałem spojrzeć, czy mam, co mam na głowie, okej. Hmm. Musimy przepłynąć ten kawałek. Tak. Tak. Chyba że już tam będę się kierował. No tam. Gdyby tak ładnie miał wyglądać świat. Hmm. Po, po apokalipsie zombie, no to mógłbym w nim żyć. Ale nie w nocy. W nocy jest brzydki. No i ohydny jest w nocy. Nie, w nocy bym nie chciał. No tak to w dzień, no zobaczcie, jak ładnie wszędzie słoneczko świeci. Pływamy sobie. Opa. Dobra. Karabin do łapki. Jesteśmy tutaj. A to jeszcze zejdziemy do Camp Splinter może, co? Co wy na to? osiem i pół minuty filmiku. To lecimy. Się herbatki łyknę. Hmm, dobra, w tamtą stronę bardziej. W Camp Splinter jest, za, zawsze było dużo broni. Oczywiście mniej niż w, Nor w Norad Military Base. Ale też coś tam sporo było. A ostatnio jak tam byłem, to w ogóle pusto. Zawiało pustką. I te boksy kiedyś tam były wszystko, a teraz takie słabe to troszkę.
Myślę nad tym, czy Stargate Z pobrać, takie darmowe warz. I tam jest ta stara mapa Colorado V jeden. No i stare ustawienia, że można szybko bandaży używać i tak dalej, bez tych cooldownów. Teraz ta gra się tak nastawiła pod P V P totalnie. Już prawie w ogóle przetrwania nie ma takiego. Teraz, kiedyś największym tym zagrożeniem było zombie i razem z ludźmi się próbowało przetrwać. Podchodziło się do kogoś, to nie strzelało się od razu bez nawet jednego odezwania się, tylko gadało się friendly, coś tam, okej. Szliście razem, co nie? Tak jak teraz na niektórych serwerach premium. Wszyscy się zapraszają, mnie też tu zapraszają pewnie ludzie. To jest serwer do lutowania bardziej. Tutaj ludzi... Znaczy mogę spotkać ludzi, ale jest mniejsze prawdopodobieństwo. No i od następnego odcinka, jak teraz nic się nie będzie działo, no to zmienimy na serwer jakiś większy, trzydzieści osób, coś takiego. Nudno, nudno. Muszę się jeszcze troszeczkę dozbroić, jakaś zbrojka, co nie, przydałaby się. No i tyle chyba. Co tu jeszcze więcej potrzebne? Snajperka. <laughs> Jezus, zawsze zbaczam z, z kursu. Piciu, piciu, potrzebuję piciu. O, już widać Camp Splinter. Do Camp City moglibyśmy zajść, ale... Hmm. Na tym trzydziestoparoslotowym serwerze to może być niebezpieczne. Najpierw zajdziemy do Small While. No i może potem. Postanowiłem, że nie będę żadnych rzeczy gromadził w Global Inventory, bo to się w ogóle nie opłaca. Bo tak to leżą, to i tym leżą. I będziemy po prostu nosić to, co mamy przy sobie, wszystko. I najwyżej stracimy, pojawimy się jeszcze raz. No i zdobędziemy znowu, tak. Co za problem. Widzicie, w dwadzieścia minut, czy tam czterdzieści da się zdobyć sporo rzeczy. No. Okej, zaczynamy podchodzić tutaj. Chyba rzadko są jacyś ludzie, więc lecimy w miarę bezpiecznie.
Okej. Zbugowany zombie. Mhm. To jest to, czego potrzebowałem. No tak, teraz będzie mi tu biegł z prędkością światła. Okej, lecimy dalej. Co my w tym mieście mamy? Okej, widzę dużo namiotów. Cztery wieżyczki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Coś słyszałem. Okej, nieważne. Mam nadzieję, że to nie był człowiek. Bo my się człowieku boimy. Jakieś takie stacje. To jest bardziej wojskowa miejscówka, co nie? Zajrzymy najpierw do namiotów. Potem na każdą z wież. Bugowane rzecz. Ojej. Może zacznę trochę broni używać. Tak wiem, że do mnie biegnie. Nie wiem, czego używać. Mam takie dwie bronie. F N S K na dalekie odległości i M P pięć na bliskie, co nie? To nie będę marnował. Co my tu mamy? Amunicję do flargana. Hełmik. Eee. Hełm, hełm, hełm. Tak, pro. Kocham to. Jest takie realne. Wszędzie wszystko, wszędzie le-, hełmy leżą. To jest akurat dziwne. O, mamy zbrojkę. O, bizon, bizon, bizon. Kocham tą broń. O mój Boże. Moja ulubiona broń prawie. Oh yeah. No i jesteśmy już gotowi do walki. No zobaczcie, jak to wygląda. Pięknie. Tu już byłem. Mam bitch. Czy tu wszystkie zombiaki biegają? O, osiemset dziewiętnaście dolarów. Ładnie. Ładnie, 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 ładnie. Chociaż po dziesięć tysięcy czasami trafi. <laughs> Ale to i tak dobrze. Zaraz zobaczę, ile mamy. Dobra, tu sobie stanę. trzydzieści jeden tysięcy. Pięknie.
Okej. Pierwsza wieżyczka. Czapa. A żeby być całym moro, wezmę sobie tą. Zobaczcie, teraz moro hełmik, moro zbroja i moje moro koszulka. Możemy się rozejrzeć. Ach, skakanie po namiotach to jest to, o czym marzyłem. Tak. Tu sobie postrzelać teraz. Nie chcę amunicji marnować. Tak to bym postrzelał, jakbym miał silencera jakiegoś czy coś, żeby mnie wszystkie nie usłyszały. Bo jak w jednego sobie strzelę, to niby zmarnuję jeden amunicji, a tak naprawdę cały magazynek, bo na mnie jeszcze, o tak cała chmara się zbiegnie. Raz shield, to się przydaje. Na przykład tutaj. Jak z kimś się bijemy, co nie? To stawiamy na przykład przed sobą, tak jak macie w pierwszym odcinku e, akcję z Infestation, jakoś tak. Co tam jest? Nie. Dobra. Mm, no i tam macie taką akcję ostatnią, że babka przed sobą Riot Shielda postawiła właśnie. No i przez to mnie zabiła tak naprawdę i przez to, że nie miałem amunicji. Wow, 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 wow. Okej. Antybiotyka sobie użyjemy. Jak wchodzimy na następną wieżę. Trzecią. Chyba, tak. Mhm. Nic. Tam nie doskoczę. To tędy. Chodź, chodź zębeczku. Nie wiem, czy to mi się uda przeskoczyć, ale spróbujemy. Dobra, nie udało się. Ała. Okej, coś tu leży. Barykada. Eee. Szajs. Tam jakaś broń jest? Nic nie ma? Dobra, pusto. Biegniemy. Na sprincie, czego się nie powinno tutaj robić. Biegamy na górę. Sprawdzam szybko, nie ma nic, to zaskakuje. Tak oto zombie są na schodach.
Hmm. Tu powinna być paczka, tylko taka z itemem. Dobra, to jak widać w Camp Splinter, tak? Jak to się nazywa, nie wiem. Dokładnie nic tutaj nie ma. A więc, kurde, nie widzę, czy mi się nagrywa. Coś mi się chyba zbugowało. Zniknął mi znaczek. Nie wiem, czy to w ogóle się nagrywa teraz. A dobra, ja to sprawdzę. I jeżeli odcinek ma powyżej dwudziestu minut, to to będzie koniec. A jeżeli nie, no to zaraz do was wrócę. No. A więc ciach. Okej, jesteśmy. Nie, to nie był jeszcze koniec. Nie jest jeszcze koniec odcinka. Dopiero osiemnaście minut, jakoś tak. Do dwudziestu pięciu, tak mniej więcej. trzydziestu. To lecimy do Smallville. Ludzie chcą mnie do grupy zaprosić, ale jakoś nie jestem do tego chętny, bo chcę się też trochę pozabijać. No jak mnie dodadzą do grupy, zaakceptuję, no to takie to no nudne będzie. Bo jak będziemy sobie szli, szli, nie będziemy się bać ludzi. Ja wolę mieć trochę dreszczyków, żeby się bać, czy że ktoś może czekać na mnie tam, o tam na przykład, za drzewem i celować do mnie ze snajperki. Bo sobie tak spokojnie idziemy. Użyję sobie painkillera. Opsa. O wiele lepiej. Tam co jest? Oak Mountain Risk Stop. Hmm. Hmm, może, może. Myślę o tym, czy iść do Smallville, całe zwiedzić i żeby odcinek miał około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Czy iść tam i skończyć odcinek na trzydziestu minutach. Albo może mniej nawet. Hmm. Wiecie co, chciałbym tak więcej miejscowości zwiedzić, więc zejdziemy sobie tam. W następnym odcinku już z większą ilością osób. Campos City i potem Smallville albo Clearview, zobaczymy. Te trzy miasta, Campos, Clearview i Smallville, to są takie miasta P V P, więc będzie ciężko. Więc zrobimy sobie pewnie taki dłuższy odcinek, jakiś z czterdzieści pięć minut, pięćdziesiąt, coś w tym stylu. Tak, zbugowana woda. Mm, I zwiedzimy te trzy miejscowości wtedy. Tak pojedynczo nie chcę ich zwiedzać. A pobawimy się z ludźmi wtedy. To już mamy uzbrojenie, więc powinno być ok. Widzicie, bizonika mamy, ojej. To jest zarąbista broń, to tak szybko zabija. Pewnie, nie wiem, dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć, że i tak pewnie mnie zabiją szybko, ale bądźmy nastawieni dobrze. Nie bądźmy pesymistami. Bądźmy optymistami.
Ech, dobra, będę optymistą. Znajdziemy tutaj snajperkę. Ha, ha. Ha, ha, ha. Ha. Nie no, ja się nie śmieję. Znajdziemy, znajdziemy tak. Znajdziemy. Snajperka na stacji benzynowej, to by było coś. W takiej szopce. Colorado V jeden to było to. Strasznie zmienili tą mapę teraz. Campus było dosłownie obok Global Inventory. A teraz to już jest takie... Takie nic. Więc widzimy sobie to. I będzie koniec odcinka. Okej. Chodź tu zombie. Okej. Nic tu nie leży, żaden zombiek. Tutaj jest jeden. Chodź, chodź, chodź do nas. No. Dobra, tu mamy stolik naprawczy, to może sobie naprawię tą broń. Mhm. Naprawimy za pięćdziesiąt cztery i to za trzynaście, okej. Chodź, chodź. Jep, jep, jep. Gin, gin, gin. Okej. Trochę chyba za cicho mówię, więc się przybliżę do mikrofonu. O, ja chcę benzynę. O, mamy wodę, mamy wodę, mamy wodę, chodź woda. Chwila. Woda musi zaczekać. O, dużo mi to nie dało, no ale zawsze coś. O, jedzonko też. Sobie zjem. Tam jest chyba supermarket, to zaraz zejdziemy. Więc będzie tam pićku. Tak, tak. Hełmik. Tam chyba nic. Okej, chodź. Musieliś mnie uderzyć. Prawie w każdym zombiaku mam ten, kasę. To jest dzięki premium. Więc opłaca się kupić premium. Podwójny exp. O połowę zniżony cooldown respawnu. O, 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 dużo ich wstało.
Okej. No i oczywiście wejście na serwery premium. Mamy możliwość. Energy drink wypiję sobie od razu. H P mi trochę wzrośnie. Jedzonko jakieś. A zjem sobie. No bo mi się zdawało, albo to też mi dało trochę H P. Pićku, chodź. Okej. No już mamy wszystko na full prawie. O, to daje H P, pamiętam, to nie. Tu jest woda. To też daje H P. Co tu jest? A to ta lina, okej. To pędzimy dalej. Czyli tu jakieś domy jeszcze są do zwiedzenia. Okej, jeszcze to. Pięknie. Hmm, czy to na tyle? Czy jeszcze coś tu z tyłu znajdziemy? Coś mnie goni. Tutaj jest quest, pamiętam. No ale jakoś mi się średnio chce bawić w questy, bo mało za nie dostajemy. Okej. O, nail gun. Nie. Znudziła mi się ta broń, kiedyś ciągle jej używałem. Ale się znudziła. Dobra, zobaczymy te dwa domki jeszcze, czy da się do nich w ogóle wejść. I będzie koniec. A to jest jeden domek, okej. Nie, nie da się. A więc to będzie na tyle. W kolejnym odcinku zwiedzamy trzy miasta P V P. No, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym oraz oczekujcie kolejnych odcinków. Siemaneczko!